Siema, z tej strony Janek, Jano, jak tam mnie zwą, tak zwą. Dzisiaj będziemy grać w Age of History 3. Tak, w trójkę. Tak w ogóle ja ogólnie to nagrywałem, mam dwa kanały o FC24 i 25. Na jednym już nie nagrywam, bo tam było tylko 24, ale z racji, że już zaraz będzie 26, to będę na tym kanale, co teraz nagrywam, będę nagrywał właśnie 26 i różne jakieś tam inne gry, nie? Na przykład gry mobilne będę też nagrywał niektóre, jak się jakieś znajdą fajne, warte uwagi. Age of History trójkę, dwójkę, jakieś jeszcze inne wersje Age'a, bo teraz ma wyjść ta wersja Age of History 2. Jak to się nazywało? To się nazywało Definition Edition, właśnie, Definition Edition. O. I no, ja tak wybrałem, żebyśmy mogli zagrać sobie na współczesnym świecie. Chciałem sobie, tak mnie naszła ochota na zagranie Stanami Zjednoczonymi, ale stwierdzę, że skoro pierwszy odcinek, to chyba klasycznie trzeba polecieć właśnie tym państwem, tą potęgą 11. Oczywiście to sobie ustawię. Chaosu na razie nie włączam. Co? Ja taki, mi się wydaje, agresywność AI, chociaż tutaj są Niemcy. Dobra, szczerze spróbuję zagrać na stówce. Ja jakiś dobry gracz Age'a jeszcze nie jestem, ale coś tam już umiem to grać. Zaczynamy. Rywali, o. Kogo możemy wziąć? Możemy wziąć Iran, możemy wziąć Turcję i możemy wziąć państwo na N. Oczywiście poprawiamy tutaj wszędzie relacje. I tak w ogóle to mój tato sobie tutaj siedzi, ale i sobie gra w piwkę właśnie, 25. Więc jeszcze do nich sobie trzeba też poprawić relacje. I właśnie coś wyjątkowo cicho siedzi dzisiaj. Bo go poprosiłem, żeby nie świrował.
Co by dać? No chyba dyscyplina i atak jednostek. Dowódców bym sobie jakiś walnął, na przykład ten. I on daje badania fajne. No i pyk. Już nie wiem, czy ja wiem, czy to czy on. Na razie chyba sobie włączę utrzymanie obrony. Raczej mi się wydaje, że ktoś mnie prędzej zaatakuje niż ja kogokolwiek. Co jeszcze? Aha, stolica. I te wszystkie zamki. Zamek Wawel i zamek w Malborku. Ja bym sobie wybudował na przykład porty. Co my tutaj mamy? Mógłbym wziąć to na przykład. A wybuduję te porty. Co jeszcze mogę wybudować? Mogę wybudować farmy zbóż na przykład. Sobie poczekam, aż się trochę hajsu załaduje. Już w sumie, jak mam już wystarczająco, to mogę sobie stolicę ulepszyć. I teraz farmy zbóż lecą. W późniejszym etapie gry to ja już nie będę tak każdych prowincji po kolei klikał, żeby się zrobiły te farmy. Tylko, bo nie wiem, czy może takie coś znacie, może nie, ale jeżeli klikniecie na to, prawym, to wam pokazałem. Prawym przyciskiem myszy klikacie i wam się automatycznie wybudowuje najwięcej, ile możecie. Z kim ten Czech ma wojnę? Z kim ty masz wojnę? Oj! <laughs> Okej. Trudna wojna. Tak szczerze, ziomuś. No dobra, masz to przejście. Nie, że oni tą wojnę wygrywają. Czy przegrywają? Ile jest? Nie no. Niby Rusek wygrywa. Co on tutaj niby zrobił? Aha. Ale Kaliningrad zajęty przez Litwinów. To nieźle. To nieźle. Ja sobie tutaj nas... Oj, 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 już Rusek tutaj wbił. Jak tam moje poprawianie? Mi się wydaje, że najszybciej jak kogoś zaatakuję, to tutaj. Na południe wbiję. W Czecha albo w Słowaka. O! To ja lubię. To jest fajno.
Jakie jeszcze budynki są? Przystań. Dziękuję. Jakby to był mój plan. Ale skoro oni pierwsi nie poprosili o sojusz, to w sumie fajnie. Nie pogardzę takim sojusznikiem. Oj nie. Ile tych gospodarstw uprawnych można. Ja sobie zainwestuję w stolicę. O. Przychód czy dziedzictwo. Na razie chyba przychód pójdę. W ogóle na Podlasie jest dużo tych gospodarstw uprawnych. Jeżeli będziecie, zrobię po tym filmie, jak go wstawię, zrobię taką ankietę, czy będziecie chcieli, żebym zagrał w tej całej erze chaosu, to nowe, co wyszło. Więc będziecie mogli sobie zagłosować. Na razie to my tutaj sobie tak. Winnicę wybudujemy. O. Tu, tu, tutaj. Proszę mi wino produkować. O, sól. Ale w ogóle jakim... O, mamy fajne te takie kopalnie. O, kopalnie, właśnie. Srebro. Wungel. Wungel. Oni chcą pakt o nieagresji. Do kiedy to będzie? Nie, to za długo, za długo, za długo. Ja na pewno ich prędzej jeszcze zaatakuję. Niż to minie, to już ich nie będzie, nie? Na mapie. Zwłaszcza jak z Niemcem wbiję, to już w ogóle. O. A to będzie łatwiej pokonać. Chociaż w sumie teraz mógłbym nawet. Mam małą armię strasznie. Ale w sumie z Niemcem, jak ja bym sobie po prostu stał w miejscu, a Niemiec by się po prostu wbił w Czecha, to jest dobry plan. Ale mamy za dobre relacje. Dlaczego mamy takie dobre relacje? Proszę mi powiedzieć. Proszę to od razu pogarszać natychmiast.
Już? Rosja już? Już? Tutaj się wbija? Tak mocno? Okej. Z Niemcem mamy na razie dobre relacje. Z Czechem niestety też. A tutaj już do niego będę wysyłała zniewagi. Jeszcze mogę sobie akademię zwiększyć. Ty! Rusek! Rusek, ogarnij się! Rusek, co ty robisz? Po co ci to? Po co ci te wojny? Zaraz się okaże, że cały front na wschodzie jest zajęty przez Ruska. No. Dobra, miałem sobie tę mapę powiększyć. Co my tutaj mamy? Mogę sobie na przykład tych dać troszkę więcej. Albo tych. Albo tych. <clears throat> Dobra, z Czechem już mamy słabe relacje. Jeszcze dla generałów akademię sobie ulepszymy. Za ten czas jak jeszcze się pogarszają te relacje z Czechem, <clears throat> to może jakieś budynki wybuduję, czy coś? Tutaj pyk, papiernie. Co jeszcze tutaj mamy? O, farmy owiec sobie pominąłem. Budują się wszystkie? Nie. Oczywiście, że nie. Jestem zbyt biedny. Widzowie, poratujcie groszem. W sumie grosz tutaj nic nie da. A dobra, nieważne. Jak te relacje? To ja wiem. <clears throat> O. Nie, no really. Do kiedy? Do kiedy? Jeszcze 10 lat mam, no to zarąbiście. Nie wierzę, nie wierzę, no.
Rusek już pierwszy. No to zarąbiście. A Ukrainiec? Ile ty masz armii? On może mieć bardzo dużo armii, ale ja z Niemcem mogę mieć jeszcze więcej. Ale czy ja wiem, czy ja chcę go atakować? Właśnie nie wiem. Może na razie sobie te wszystkie budynki skończę budować. Tak będzie chyba lepiej. O, największy producent. Co tutaj? Mi się wydaje, że to sobie damy. Punkty przewagi to na co pójdą? Ja bym dał na czas rekrutacji. Ekonomia. I tutaj są jeszcze obozy drwali. Z kim oni mają wojnę? No dobra, no żeby się nie obrazili, to niby będę w tej wojnie. No ale czy mi się chce coś w niej robić? Jeśli wbiją we mnie ci Duńczycy, to po prostu ich pokonam, czy nie pokonam. Dobra, Niemiec sobie poradzi. Dobra, żeby nie było, żeby nie... Aha, tak, jest Szwecja. A. No dobra. No i se podbili. A mogę mieć z wami pakt? Nie mogę. Jeszcze troszkę brakuje. Czemu relacje z Rosją mi się tylko pogarszają, a nawet nie polepszają? Putin, ty łap. 375 golda? Lubimy się? Mogę? Nie. Kurde. Troszkę brakuje. To masz jeszcze raz takie coś. Teraz? O, no i dziękuję. Dziękuję, proszę pana, panie Władku. W sumie to z tym Czechem już mogę przestać pogarszać relacje. Co my mamy tutaj? Dziedzictwo. A moja Polska to jest trochę jak Szwajcaria w tych latach, nie? Więc Szwajcaria też tylko sobie siedzi w miejscu, nie?
Już tutaj wszyscy sobie coś podbijają. Szwecja w Danię wjechała. Rusek to zjadł prawie wszystkie te. Jak to się po angielsku to się nazywa? Baltic States. Wszystkie Stany Bałtyckie zjadł. Zjadł Rusek. A, i w sumie też Białoruś. <clears throat> Mogliśmy w sumie ich zaatakować. A, dobra. Mogliśmy, ale tego nie zrobiliśmy. To jest moje wytłumaczenie. Jeszcze nie wiem, czy to takie dobre wytłumaczenie. Co my tu mamy? Mamy te obozy. Drwali. Dobrze, że nie inne obozy. Teraz, jak huty są zrobione, to... I teraz... O, chmiel. Tutaj jest, tu jest, tu jest chmiel i tu. O, już czwarte miejsce. Zarąbiście. I tu w sumie nic nie podbiłem jeszcze. A już jestem wysoko. I widzicie, widzowie? Nawet jeżeli się nic nie podbije, można być potęgą. Chociaż w sumie Polska od początku już była 11, więc już była mocna bardzo. Bo można powiedzieć, że była potęgą. No. Teraz jest jeszcze większą potęgą. O! <clears throat> No i wszystko wybudowane. I teraz <clears throat> podbijanie time. Czas podbijania. Jeżeli się to uda. <clears throat> Co my tutaj mamy? To mogę dać. <clears throat> Tutaj jeszcze to zrekrutuję. Tutaj. To będzie ile? 5. A mamy... Ile mam tego? 6 dalej? Czy coś zrekrutowałem? <clears throat> I ty, ile hajsu? Dobra, czyli 5 można tych zrekrutować.
Tych 5, tutaj 5, tutaj 5 i tutaj 5. Ile będzie teraz armii? 63K. Dobra, to sobie ulepszę tą stolicę. Ja w ogóle tej haubicy nie zrobiłem. Tutaj też jest potrzebna. O, hajsu nie ma. <coughs> O Boże, przepraszam. Do kiedy w końcu będą mieli te do marca, dobra. Dlaczego mnie... Nie, dobra, bo to oni mają wojnę. Myślałem, że Niemcy. To będzie można w końcu Czecha zaatakować. Jej! Moje marzenie się w końcu spełni. Raz, dwa, trzy. I 3000 jeszcze armii sobie zrekrutuję, żeby było równo. No, Szwajcaria w końcu będzie w wojnie. No dobra. Wzywamy sobie Niemców i lecimy na Czecha. Tylko tutaj trzeba szarżę sobie włączyć. Więc no i lecimy. Szarżujemy na Czecha. Gdzie? Gdzie mi wchodzisz? Czecha trzeba dobić. Dobra. Tamten sobie uciekł. O, no i dobra, no już możemy wracać na Warszawkę. I z Czechów co możemy wziąć? Ty, oni w ogóle w Węgrach jak se wjechali. Grubo. Dobra, co bierzemy? Ja bym chciał, żeby to było mniej więcej tak równo, więc takim pędzelkiem się przejedziemy. Żeby było gdzieś tak. Mam tyle? Oby. Dobra, jest tyle punktów. Dobra, już tutaj widać, że już nie ma punktów. Czekaj. Bo jak z tym pędzlem. Wow.
A, jeszcze to mam wzięte. Jeszcze to mogę sobie wziąć. Hajsu nie wezmę niestety. Które by sobie wziąć? To i to. Dobra, nawet dwie się udało jeszcze. O, no i pięknie. Chociaż te granice wcale nie są takie piękne. W ogóle tutaj ten cypelek Czech to tak ohydnie wygląda, tak paskudne to jest. Ale nic nie zrobisz. Niestety to tak musi wyglądać. Nierdzynna prowincja. Czemu? Powiedz mi, czemu? Dlaczego? Dlaczego, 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 czemu, dlaczego? No i pięknie się nawracają. Czy nie nawracają, tylko są tworzone prowincje narodowe. Ja tam byłem. Widziałem tą katedrę. Widziałem. Tata też to widziałeś? Czy nie widziałeś to? Hm? No. Na Czechach. Dobra, no i mi się wydaje, że teraz będziemy mogli znowu <clears throat> TT ogarnąć tutaj ekonomii, no w sensie te budynki, nie? Ekonomiczne. Te zasoby wszystkie itd. Winnice. I mi się wydaje, że jak to pobudujemy, to będziemy mogli powoli ten odcinek kończyć, bo ja jakichś takich długich nie będę robił, nie? Na pewno. Nie wiem, o której ja to zacząłem. To jest problem. To jest naprawdę ogromny problem. Gdzie? Aha. Hajsu nie ma. Nie spodziewałem się. <clears throat> W co teraz? No chyba w co tutaj możemy zainwestować, bo tutaj dostajemy jeden wyżej możliwy poziom stolicy. Chociaż czy ja wiem, czy teraz tego potrzebuję? Chyba nie. O! Austriak wjechał nie w Czecha, tylko dokończył Węgra. Węgier znika z map świata.
Czekaj, to po ile jest? Po 400 to sobie zrobię. Ty, drugie miejsce, pierwsza. O. O. Ile oni mają populacji? Stany! Czemu wy macie taką dużą populację? To jest moje pytanie. Kto ma największą teraz? Indie dalej. Dalej Indie mają największą. Później Chińska Republika Ludowa, komuniści waleni. Stany, Indonezja, państwo na N, którego nie mogę powiedzieć, bo mi YouTube zbanuje kanał. Brazylia, Bangladesz. Później już mi się nie chce. No takie największe państwa z największą populacją już wam powiedziałem. Dobra, jakie jeszcze budynki zostały? Zostały jakieś kopalnie, zostały. Złoto, kopalnia jedna. O nie! O nie! O nie, Niemiec! Czemu mnie nie lubisz? My się lubimy przecież. Niemiec. Polak, Niemiec, dwa bratanki. <laughs> Tak naprawdę to Polak, Węgier, ale nieważne. Nie mam jak z Węgrami zawrzeć sojusz, więc... No, bo zniknęło z mapy. Więc... No nie ma jak, no. Nie da się. Znowu, znowu, znowu hajsu nie ma. Why? Widzowie, jak nie możecie poratować groszem, to poratujcie subskrypcją albo łapką w górę. Please. No w sumie już wybudowane te wszystkie budynki, to przesymulujemy sobie może jeszcze do 2002... Nie, nie, nie. <laughs> Nie to miałem na myśli. Do 2055. Tak. O to miałem na myśli. Rywali trzeba na to sobie zrobić. Limit pułków. Oj. Dobra, komu tutaj mamy? O! Komunistów można wziąć. No. To mi się podoba. Stany, czemu? Ty niefajny jesteś. Zjednoczony Stanowy Amerykanin. Ty niefajny. Czemu mnie nie lubisz? Czemu? My się lubimy.
Co jeszcze można będzie sobie zrekrutować? Oj! Oj! Oj, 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 oj. Mamy ten pakt, nie? Tak, mamy, mamy. <clears throat> Jeszcze można by było poprawić sobie relacje, <clears throat> czyli jednak z Ruskiem się lubimy. No niestety tak wyszło, że z komunistami się jednak będziemy lubić. Zarobiście. <clears throat> Dobra, tutaj sobie to zrekrutujemy. Tutaj jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Ile będzie tej armii? Bo ja lubię zawsze, jak jest <clears throat> albo końcówka 0, albo 5, nie? To jest sobie tak fajnie. Tak cool. W ogóle kto używa tego słowa jeszcze w dzisiejszych czasach? Cool. Cool. Ja nie, na pewno. Oj, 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 w następnym odcinku trzeba będzie, no chyba zaatakować Ukraińca, no bo skoro Rusek go atakuje, no to muszę, no. No muszę, no po prostu muszę go zaatakować, ale to w następnym odcinku. Nara.